Łapkę w górę, suba na kanale, zbieramy 130 widzów nowej. Witam was w nowej serii. Polska, polskie skarby, nie tylko i Lublin. Mnie interesują skarby wojenne, zabytki Lublina, czy zabytki Rzeszowa, czy coś takiego. Zabytki Bychawy, różne opowieści. Podobno takie, słyszałem taką legendę o Bychawie, że tunel, który jest obok zamku w Bychawie, tam zamku taki zamek zawalony, tunel biegł od zamku do Bystrzycy Dolnej i potem stamtąd do Lublina, do tego zamku w Lublinie. I mnie to właśnie ciekawi, ci powiem, Dominik. Pozdrawiam ciebie, Dominik, oczywiście i fanów, i fanek wszystkich. I ci powiem, Dominik, właśnie mnie to bardzo ciekawi. Będziemy po kolei wszystko odkrywać, wszystkie tajemnice, wszystko.